Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do faryzeuszów: Żył pewien człowiek bogaty, który ubierał się w purpurę i bisior i dzień w dzień ucztował wystawnie. U bramy jego pałacu leżał żebrak pokryty wrzodami imieniem Łazarz. Pragnął on nasycić się odpadkami ze stołu bogacza, a także psy przychodziły i lizały jego wrzody. Umarł żebrak i aniołowie zanieśli go na łono Abrahama. Umarł także bogacz i został pogrzebany. Gdy cierpiąc męki w otchłani podniósł oczy, ujrzał z daleka Abrahama i Łazarza na jego łonie i zawołał: Ojcze Abrahamie, ulituj się nade mną i przyślij Łazarza, aby koniec swego palca umoczył w wodzie i ochłodził mój język, bo strasznie cierpię w tym płomieniu. Lecz Abraham odrzekł: Wspomnij, synu, że za życia otrzymałeś swoje dobra, a Łazarz w podobny sposób niedolę. Teraz on tu doznaje pociechy, a ty męki cierpisz. A ponadto między nami a wami zionie ogromna przepaść, także nikt, choćby chciał, stąd do was przejść nie może, ani stamtąd nie przedostają się do nas. Tamten rzekł: Proszę cię więc, ojcze, poślij go do domu mojego ojca. Mam bowiem 5 braci, niech ich ostrzeże, żeby i oni nie przyszli na to miejsce męki. Lecz Abraham odparł: Mają Mojżesza i proroków, niechże ich słuchają. Nie, ojcze Abrahamie, odrzekł tamten, lecz gdyby ktoś z umarłych poszedł do nich, to się nawrócą. Odpowiedział mu: Jeśli Mojżesza i proroków nie słuchają, to choćby ktoś z umarłych powstał, nie uwierzą. Oto słowo Pańskie. Patrząc bardzo pobieżnie na dzisiejszą Ewangelię, można by było stwierdzić, że bycie bogatym szkodzi, a bycie biednym pomaga w zbawieniu. Natomiast kiedy uważnie otworzymy się na to, co Pan Jezus w tej przypowieści ma nam do powiedzenia, to zobaczymy, że to nie bogactwo ani ubóstwo otwierają nam drogę do nieba, ale to jak żyjemy, będąc bogatymi bądź biednymi.
I podstawową przeszkodą dla bogacza, którego imienia nie znamy, przed wejściem na łono Abrahama była jego obojętność okazywana Łazarzowi za życia. Zauważcie, bogacz ubiera się w purpurę, bisior, w najdroższe tkaniny, dzień w dzień ucztuje wystawnie i nie daje żebrakowi, który leży pod jego drzwiami, nawet resztek ze stołu. Łazarz, którego imię znamy, pragnął nasycić się odpadkami ze stołu bogacza. Nie chciał wiele. Skoro Pan Jezus mówi, że to tymi odpadkami chciał się karmić, to znaczy, że odpadki musiały być. Pytanie, co się z nimi stało i dlaczego nie trafiły do człowieka, który ich potrzebował. Zauważcie, tutaj bogacz nie ponosiłby żadnych strat na tym. Nie? Pozbyłby się problemu z odpadkami, z resztkami jedzenia. Ale nie wymagało to od niego jakiegoś wielkiego nakładu czasu, siły i środków, żeby Łazarzowi pomóc. Na domiar złego, kiedy już znajdują się po drugiej stronie życia, bogacz jest w otchłani, Łazarz na łonie Abrahama. Bogacz przyznaje się, że wiedział, kto leżał pod jego domem. Ojcze Abrahamie, ulituj się nade mną i przyślij Łazarza. Mówi prosto po imieniu. To znaczy, że wie, kto to był i wie, jak wyglądało jego życie. Ale nic z tym nie zrobił. Zauważcie, bogacz trafia do ognia piekielnego nie za jakieś zło, ale za brak dobra. I to jest przestroga dla nas. Nie wystarczy, że będziemy unikali zła, ale Pan Bóg zapyta nas o to, jakie dobro czyniliśmy. I w rozdziale 25 Ewangelii według świętego Mateusza zobaczymy obraz sądu, w którym Pan Jezus wymienia nam uczynki miłosierdzia względem ciała i mówi, że ci, którzy je wypełnili wobec drugiego człowieka, wypełnili je wobec niego, a ci, którzy ich nie wypełniali, także jemu nic dobrego nie dali. Pokazuje nam, że miłość będzie kryterium sądu.
Warto więc otworzyć swoje serce na Chrystusa, który do nas przychodzi. Który przychodzi w drugim człowieku, który oczekuje naszej miłości i naszej pomocy. Kanonizowany 3 tygodnie temu święty Piotr Jerzy Frassati mówił, uzasadniając swoją wielką troskę wobec ubogich, że Pan Jezus przychodzi do niego w komunii każdego ranka, a on odwdzięcza mu się tak jak umie, w niegodny sposób, odwiedzając jego ubogich. I kombinował tak, żeby nikt w domu nie wiedział, co robi w wolnym czasie. Na mszę świętą wychodził, kiedy jeszcze wszyscy spali, a ubogim pomagał przy okazji. Rodzina o jego wrażliwości na biednych dowiedziała się dopiero w momencie jego pogrzebu, kiedy tłumy ludzi zgromadziły się przy jego trumnie i dziękowali im za to dobro, które od Pier Giorgia otrzymali. Ale skąd się brała jego wrażliwość? Ze spotkania z Chrystusem. On odwiedza mnie w komunii, więc ja odwiedzam go w ubogich. Kiedy spojrzymy sobie na trochę bliższą naszym czasom, choć bardziej odległą kulturowo Matkę Teresę, która z Albanii swojej rodzinnej pojechała do Indii, aby tam posługiwać wśród umierających na ulicy, zobaczymy, że jej siłą działania też była modlitwa. Choć ona sama przez 50 lat, trwając godzinę dziennie na adoracji, nic nie czuła. Ale kiedy przyszła do niej inna siostra i mówi: matko, nie mam czasu na to, żeby się modlić. Jest tyle dobra do zrobienia. Godzina adoracji to za dużo. To Matka Teresa powiedziała jej: nie masz czasu na godzinę, adoruj dwie. I to była jej siła. Oprócz Eucharystii siłą Pier Giorgia był różaniec, który nazwał swoim testamentem. I który jest modlitwą, która za chwilę, już od środy będzie nam towarzyszyła codziennie w sposób bardziej uroczysty niż zwykle w naszym życiu parafialnym. Ale jest modlitwą, która bardzo mocno pokazuje nam ten wymiar ludzki życia Chrystusa. Popatrzymy od momentu Jego poczęcia, przez nawiedzenie świętej Elżbiety, narodzenie, znalezienie w świątyni, przez Jego mękę, nauczanie, aż po chwałę zmartwychwstania na różne wydarzenia z Jego życia i w ten sposób możemy z Maryją na różańcu uczyć się wrażliwości na Boga, który przychodzi do nas w ludzkim ciele, który przychodzi do nas w Eucharystii, który przychodzi do nas w drugim człowieku.
Nie bójmy się więc za przykładem świętej Matki Teresy i świętego Piotra Jerzego poświęcić czas na modlitwę. Zmarnować tę godzinę, godzinę 15 w ciągu dnia, bo tyle mniej więcej nam zajmie różaniec ze mszą świętą, po to, aby spotkać się z Chrystusem, aby zaczerpnąć z Niego Jego miłość i by potem móc z tą miłością iść w świat, by być bardziej wrażliwym na człowieka, który potrzebuje, bo być może nie jest to żebrak, który będzie prosił pana kierownika o 50 groszy, bo mu do piwa brakuje, ale będzie to człowiek, który nie potrzebuje pieniędzy, ale potrzebuje naszej miłości i żyje pod tym samym dachem być może, albo tuż obok, albo mamy z nim wspólne drzewo genealogiczne. Jest naszym dziadkiem, babcią, jakimś dalekim wujkiem, ciocią, który potrzebuje kontaktu, potrzebuje spotkania. Tylko tyle i aż tyle. Kochać tego, którego mamy obok siebie, wystarczy, żeby dostać się do nieba. Głupio byłoby tę okazję zaprzepaścić.